Ten okrąg to Ziemia. Równik przez punkty B1 i B2, czyli przez bieguny przechodzi oś Ziemi, wokół której Ziemia obraca się. O to środek Ziemi. Szerokość geograficzna, w której znajduje się rozpatrywane ciało, ta duża kropka, jest to kąt zawarty między płaszczyzną równika a kierunkiem na dany punkt. Promień Ziemi jest R duże. Szerokość geograficzna phi występuje również tutaj. Zwróć uwagę, ciało podlega działaniu siły dośrodkowej, która jest prostopadła do osi obrotu Ziemi, jest skierowana do punktu O1. Ciało na Ziemi w szerokości geograficznej phi porusza się po okręgu o promieniu R małe. Rozpisujemy. Przyspieszenie dośrodkowe, jakiemu podlega ciało, to v kwadrat przez r. Korzystam ze związku między prędkością liniową v i kątową omega, wzór z lewej strony ekranu. Następnie korzystam z tego, że prędkość kątowa jest to stosunek 2pi do okresu t. Podnoszę do kwadratu, upraszczam r, mam taką postać. I teraz przyjrzyjmy się, ponieważ nie znamy r małego, ale tu jest trójkąt prostokątny. Jeśli weźmiemy stosunek r małe do r duże, będzie to kosinus kąta phi. Czyli r małe jest równe r duże razy kosinus phi. Podstawiamy to, podstawiamy dane i znajdujemy taką wartość.